Szczęść Boże. Wybrane teksty to nauki Kościoła katolickiego. Kościoła, w którym Bóg złożył depozyt wiary. Są z książeczki Poznać Boga, pokochać i służyć Mu. To jedyne, co powinniśmy czynić na tym świecie. Pod względem teologicznym potwierdził zgodność to ksiądz, Domar, to, to, ksiądz Tomasz Nawracała i ksiądz Piotr Idziak. Miłość. Bez miłości nikt nigdy nie mógł pragnąć żyć, choćby posiadł wszelkie dobra. A wszystkie nasze cnoty, zarówno moralne, jak i intelektualne, byłyby bezwartościowe, gdyby nie miłość. Miłość jest z Boga i ma swoje źródło w Bogu. To miłość jest obrazem boskiego majestatu. Bóg jest miłością. Pierwszy Jana cztery osiem mówi w sposób wyraźny: kto nie miłuje, nie zna Boga, bo Bóg jest miłością. Tylko miłość ukazuje i wyjaśnia, kim jest Bóg. Pośród wszystkich Jego przymiotów jest ona cechą dominującą i przymiotem źródłowym. Wszystkie inne przymioty Boga rodzą się z miłości. Bóg pokochał nas, swoje stworzenia, najbardziej. Pokochał nas miłością, która nie ma wymiarów ludzkich. Do Eugenii Ravasio te słowa warto sobie zawsze przypominać. Wtedy powiedział Bóg do niej: chciałbym, żeby człowiek dowiedział się jak najprędzej, że go kocham. Powiedział również: jak wielka jest moja łaska nad tymi, którzy mnie miłują. Albo te słowa: nie wybaczam braku miłości, obłudy i pychy, od tych serc uciekam najszybciej. Albo miłość naj, naj, najnędzniejszej duszy oślepia moją sprawiedliwość. Kochaj, a ja przebaczam. Bóg mówi: prawdziwa miłość, a więc moja miłość, jest racją istnienia życia i jest prawdziwą radością życia. Życie bez odrobiny miłości jest zimne i bez nadziei, suche i bezpłodne, bez promyka światła, bez żadnego uśmiechu, a uśmiech jest okazaniem miłości. Antypatia oraz brak kontaktów, obojętność to już nienawiść, po prostu dlatego, że to nie jest miłość. Przeciwieństwem miłości jest nienawiść. Czy możemy nazwać inaczej antypatię, oddalenie się od jakiejś istoty, a obojętność? Człowiek, który kogoś kocha, darzy sympatią, sympatią tego, kocha, tego, kogo kocha. Zatem kto odczuwa antypatię, już nie kocha. Żyć dla dusz to przezwyciężać uprzedzenia, niechęci, antypatię. Kiedy nie przebaczasz, nawiązujesz pakt ze złem, z szatanem, a nienawiść jest drogą do piekła.
Miłość to cnota, a udawanie jej w naszych kontaktach z bliźnimi zawsze będzie tylko zwykłą obłudą. Nic w nas nie może być oddalone od miłości. Bez niej modlitwy nasze są próżne, a ofiary fałszywe. Maria Simma powiedziała ciekawe słowa. Powiedziała, w naszym Kościele wprawdzie mówi się dużo o miłości bliźniego, ale rzadko jest ona praktykowana, ponieważ za mało tłumaczy się, że prawdziwa miłość do bliźniego może wynikać tylko z wielkiej miłości do Boga. Bez miłości jesteśmy niczym. Dlatego święty Jan Maria Vianney wołał: o Boże mój, wolałbym umrzeć miłując, miłując Ciebie, niż żyć przez chwilę Ciebie nie kochając. Gdy nie kochasz, wtedy Twoja mowa o miłości jest obłudna, a słowa wyszukane będą zawsze zimne i pozbawione wszelkiej mocy i wpływu na innych. Tak, bo człowiek jest tyle wart, ile jest w nim miłości. Dlatego święty Augustyn mówi, jaka miłość, taki człowiek. Ludzie zostali stworzeni do miłości. Nie ma człowieka, który by nie kochał, ale cała rzecz w tym, co kocha. Dlatego mamy iść do Boga nie drogą, lecz miłością. Nie przez ilość i wielkość dzieł naszych podobamy się Bogu, ale przez miłość, z jaką je dokonujemy. Boże przesłanie jest proste. Bądźcie zjednoczeni, miłujcie się, kochajcie się, by sobie przynosić wzajemną pomoc. Kochajcie się, by nauczyć innych kochać. Najbogatszymi na ziemi byli ci, którzy nie posiadali nic, ale mieli największą miłość do Boga i tę miłość przelewali na ludzi. Im bardziej kochali, tym bardziej byli świętymi. Kochali wszystkich ludzi, a także nieprzyjaciół i ten, najwię- ten największy skarb, którym były ich dobre, przepojone miłością uczynki, zabrali ze sobą do nieba. Ponieważ jest się o tyle bardziej doskonałym i świętym, im bardziej się kocha. Każda nasza zewnętrzna czynność jest próżna, jeśli brak nam miłości, wiary, cierpienia i modlitwy. Tymczasem jak w przypowieści o miłosiernym Samarytaninie, idziemy pośpiesznie przez życie pochłonięci myślą o służeniu Bogu, nie wiedząc, że Bogu służy się bardziej przez miłość niż, niż przez próżne uczynki. Święty Bernard powiedział, do Boga zbliżamy się raczej przez pokorę i miłość niż przez rozum. W każdym człowieku są siły dobre i niedobre. Jest otchłań dobra i zła. I to od nas zależy, z czego będziemy czerpać. Bądźcie dobrzy. Trud bycia takimi w stałych próbach życia wynagrodzi wam przyszła nagroda, a już teraz otrzymacie boski pokój. Nie zazdroście bogatym, nikogo nie miejcie w nienawiści. Nie pragnijcie tego, czego pragną inni.
Bądźcie zadowoleni z waszego stanu, myśląc o tym, żeby czynić wolę Bożą w każdej rzeczy. To jest klucz do wiecznego Królestwa Bożego. Tak, człowiek zbliża się do Boga nie przez naukę lub władzę, lecz, lecz przez dobro, które czyni. Dlatego, aby dążyć do miłości doskonałej, trzeba najpierw stać się łagodnym i dobrym. Trzeba być łagodnym. Czy stać się dobrym to łatwe? Mówię wam, to najcięższa praca. Jednak niebo jest zapłatą i warto wyczerpać się w tym wysiłku. Co za słodycz, co za słodycz być dobrym, pozbawionym nienawiści, zazdrości, pychy. Mieć oczy, które patrzą jedynie kochającym wzrokiem. Ręce wyciągnięte tylko do gestów miłości, wargi wypowiadające same słowa miłości i serce. Przede wszystkim serce napełnione jedynie miłością. Aby cieszyć się pięknem raju, trzeba czynić dobro w sposób absolutny, na miarę na jaką udaje się to uczynić, walcząc ze sobą i z innymi. W sumie każde dobro czyni nas, czyni się, każde dobro czyni się przez miłość. Ono ogołaca nas ociężałości człowieczeństwa, czyni nas jaśniejącymi i pożytecznymi, dobrymi dla innych i miłymi Bogu. Udoskonala nasze naturalne przymioty, wynosząc je na wyżyny, gdzie przyjmują imię nadprzyrodzonych wartości. Miłość oddala nas od zła przez nasze pragnienie, by nie zasmucić Pana, by nie zasmucać Pana. Miłość jest więc zbawieniem i uświęceniem człowieka. Ona jest naszym ocaleniem, gdyż wznosi nas, nas ku doskonałości, a kto jest cnotliwy i święty, ten posiada niebo. Niebo, które jest triumfem miłości. Wiemy już, że aby osiągnąć świętość, trzeba posiadać miłość doskonałą. Tu trzeba pracy aż do końca dni swoich, aby móc zasnąć w śmierci z ciałem i duchem godnym chwalebnego zmartwychwstania. Bo nie ma wiecznego szczęścia bez miłości doskonałej, która pragnie służyć i bez zastrzeżeń uszczęśliwiać innych. Jeśli kochasz, będziesz świętym. To bowiem z miłości do Najwyższego i do bliźniego pochodzą wszystkie cnoty i wszystkie dobre działania. Uzupełniajmy życie wciąż nowymi cnotami. Miłość jest życiem duszy, tak jak dusza jest życiem ciała. Musimy prosić: Jezu, powiększ we mnie swoją miłość. Skoro Bóg nakazał w jednym poleceniu, przykazaniu miłować Boga Najświętszego oraz bliźniego, to jest jasne, że nie ma dwóch przykazań, które można by praktykować niezależnie jedno od drugiego. Miłość wyraża się tylko w czynach.
Bez miłości do Boga jesteśmy prochem, a im bardziej ktoś kocha, tym bardziej jest kochany. Kiedyś była ona definiowana jako, filo, jako filos, eros, agape. Istnieje jednak prostszy podział na pierwszą, miłość warunkową, gdzie kochamy tylko w zamian za coś oraz kochamy jeśli, albo kochamy dopiero wtedy, gdy. Potem jest drugi rodzaj, to jest miłość z powodu. Wtedy kochamy dlatego, że ktoś jest ładny, gdy ulegnie oszpeceniu, to już nie, kiedy jest bogaty, albo zdolny, znany, wysportowany i tak dalej. Gdy powód miłości znika, znika również miłość. I jest ta trzecia. Ta trzecia miłość bezwarunkowa. Jest to miłość tak niesamowita i tak piękna, bo zbliżona do miłości Bożej. Żeby każdy mógł, żeby każdy potrafił nagiąć swoją wolę, by kochać w ten sposób. Tej miłości nie można powstrzymać. Ona kocha bez względu na, pomimo że jest bezwarunkowa, bezinteresowna, nie żądająca niczego w zamian. Nie jest niczym uwarunkowana. Ta miłość to dawać w zamian za nic. Stąd jest uważana za sens życia, czyniąc je prawdziwym i w pełni szczęśliwym. Przez małe i nic nieznaczące rzeczy okazuje się, czy prawdziwie gorąco kochamy Boga. Te drobiazgi to uśmiech zwrócony do innej osoby, nawet nieuprzejmy, nieoddawanie złem za złe, akt pokory w odpowiedniej chwili, szybkie powstrzymywanie aktu niecierpliwości, ofiarność na głos łaski, punktualność, umiejętność słuchania innych, dobroć, u podnóża której jest cierpliwość, łagodność, pokój, radość, dobroć, dobroć, którą możemy okazywać na wiele, wiele różnych sposobów. Miłość jest ozdobą duszy i jej pięknem. Człowiek jest tyle wart, ile potrafi kochać. Ludzie zostali stworzeni do miłości, a drogą najkrótszą i pewną do zbawienia jest droga miłości. Święty Jan od Krzyża powiedział takie słowa: pod koniec naszego życia będziemy sądzeni z miłości.